Gmina Jasienica położona jest w południowej części województwa śląskiego w sąsiedztwie Bielska-Białej. Zajmuje blisko dziewięćdziesiąt dwa kilometry kwadratowe i mieszka w niej dwadzieścia trzy i pół tysiąca osób. Sąsiedztwo zobowiązuje, dlatego władze samorządowe Jasienicy w ostatnich latach postawiły na rozwijanie infrastruktury komunalnej i tworzenie kolejnych jej elementów. Dzięki temu w sposób znaczący poprawiono stan dróg, szkół, ośrodków zdrowia, strażnic O S P i innych obiektów użyteczności publicznej. Do najważniejszych inwestycji ostatnich lat należy budowa sali lekkoatletycznej w szkole w Mazańcowicach, budowa boisk poliuretanowych w szkołach w Wielszczętach i Świętoszówce, wymiana dachu w szkołach w Rudzicy i Grodźcu, termomodernizacja szkoły w Świętoszówce i strażnicy O S P w Mazańcowicach, połączonej z rozbudową i modernizacją budynku. Ważna jest także budowa placów zabaw we wszystkich sołectwach gminy Jasienica czy budynku kulturalno-sportowego wraz z zadaszoną sceną przy boisku w Międzyrzeczu Dolnym. Tu trzeba podkreślić także znakomitą współpracę wójta gminy Janusza Pierzyny z inwestorami, których w Jasienicy nie brakuje. Jasienica, lider przedsiębiorczości.